No siema tęczowe świry, jesteśmy u Karolinki. O, ruszyłem mikrofonem. Dobrze się zaczyna. Właśnie teraz zauważyłem, że tam po prawej stronie są jakieś firany, więc pewnie we wszystkich pomieszczeniach są. A ja tego nie wiedziałem i ich nie zmieniałem, więc one pewnie nijak pasują do tych przebudowanych pomieszczeń, więc będzie trzeba to dzisiaj zweryfikować, czy wszędzie są te firany. I dzisiaj dzidzia dorośnie i co, i będziemy sobie żyć tutaj u Karolinki. Nie potrafię już w sumie stwierdzić, kto jest moją ulubioną postacią w Nowym Pobrzeżu. Już chyba jest ich za dużo, bo są takie rodziny, które mm, są dla mnie zbędne. Na przykład rodzina Pietrucha. Jakoś tak... Nie wiem, mogłoby ich nie być i bym nie zapłakał. Rybak też w sumie. A reszta jakoś mi pasi, nie wiem. Może nie lubię wiejskiego klimatu i dlatego tak jest. To dużo sugeruje, bo nie kupiłem wciąż dodatku najnowszego do czwórki. No dobrze, koniec gadania, koniec wstępu, dżingielek i zaczynajmy. Nie muszę chyba mówić, że dziecko wyje od rana. Moja droga, czy ty idziesz do pracy? Idziesz na dziesiątą, no ale nie pójdziesz, bo jakby dziecko. A co ona chce od życia? Nic nie chce, ale byś mogła ją na nocnik posadzić. A ty do pracy, mój drogi kolego. Lech powraca do zdrowia, nawet nie wiedziałem, że jest chory, szczerze mówiąc. A, i nie będziemy mieli już dostarczane gazety, ponieważ mamy ich pięćdziesiąt tysięcy. Ona wyszła! Nie pamiętałem, że tak może się wydarzyć. O, proszę bardzo. Matka mogłaby jeszcze te gazety serio wywalić. A, to dziecko nie chce. A to dziecko coś potrafi? Mówi cicho, a ona tylko strzelka nie potrafi. No dobra. Niech się trochę pobawi i potem może dam radę. Dobra, trochę się pobawiła, więc może teraz da radę. No da radę, zresztą ona się nawet teraz tego nauczy, więc w sumie mega spoko. Potem możesz dać jej butelkę. Tej małej Ines. O nie. Ostatnio uczniowie, którzy uczą, których uczy Lech, zrobili się nieznośni. No to wywalić ich z sali Elonara. Ale stosunkowo nowy na polu nau- nauczania Lech postanowił trzymać się podręcznika. Niestety, jeśli we wszechświecie istnieje jakikolwiek pewnik, to jest nim fakt, że podręczniki szkolne nie są w stanie przedstawić, przedstawić cudów nauki w sposób inny niż najbardziej nudny, zawikłany i nieciekawy.
Lech ma już dość tego i dochodzi do wniosku, że jego praca jest jako wykładowca nie polega na zmuszaniu studentów do zapamiętywania tablicy okresowej pierwiastków, ale na sprawdzaniu, czy zainteresowani, zainteresowali się nauką i zdobywaniem wiedzy. Nadszedł czas na szkolną wycieczkę. Lech musi tylko zdecydować, czy klasa powinna odwiedzić galerię handlową, czy mie- może miejscowy salon gier wideo. Oczywiście w imię nauki. Może nie, lepiej salon gier wideo, nie będzie musiał za nimi biegać, co? Okej, Lech składa w dyrekcji prośbę o niewielką dotację w drobnej gotówce z torbą monet w dłoni oraz ze swoimi uczniami pakuje się do pobijanego autobusu szkolnego, kierunek salon gier wideo. Salon jest wielki, można w nim znaleźć grę dla każdego dziecka. Lech rozdaje monety i pozwala klasie na zabawę. Potem przechadza się wśród nich i poświęca nieco czasu na wyjaśnienie im technologii tworzenia gier, a także zachęta do dyskusji o elektryczności i refleksie. Refleksie? Jak refleksie? O co chodzi? Wreszcie cała klasa zam- zamiera zdumiona, słysząc od swojego nauczyciela, że badania wykazały, iż młodzi ludzie, którzy przeznaczają zdrowe ilości czasu na gry wideo, posiadają wyższy ilość inteligencji i lepszą koordynację ręki i oka. Szok. <laughs> Czego się to dowiaduję? Pod koniec dnia staje się jasne, że wycieczka była sukcesem i Lech zdobywa punkt logiki oraz punkt charyzmy. Nuda. Liczyłem na jakąś dramę, a tu nic. Dobra, ciekawsze rzeczy są tutaj. A w ogóle ile wy macie dni, żeby stać się staruchami? trzydzieści dni, a ty? dwadzieścia trzy, ty jesteś starsza. Dobra, nauczyła się. Więc tylko daję jej buteleczkę i tyle. No, byle gdzie postaw. Je- jeszcze nie widziałem, żeby oni kiedykolwiek podali dziecku tę butelkę, nie wiem jak wy. E, czy my mamy... Co znaczy uzupełni? A. Mamy jakieś pomidory w wyposażeniu? No, dobrze wiedzieć. E, wiesz co? Sprawdź zapas żywności. Co my tam mamy? Mamy coś? A, czterdzieści osiem. Czyli by trzeba było zjeść śniadanie i zamówić jakieś żarło. Co ten psiur tutaj? Zachowuje się identycznie jak mój. O, to jest takie bydle, nie? No zaraz do ciebie pójdziemy, tylko zjemy śniadanie. Zadzwoń po dostawę. Sklep spożywczy. Na maksa macie dość pieniędzy. Idź do tego psa może. Nie wiem. Wyprowadź na spacer może? No ej, wyprowadź na spacer. No co ten pies?
Nie da rady chyba. No ej, no. <laughs> Idą? Idą. A, bo on chce być wykąpany, nie mam wanny dla psa. Proszę bardzo. Ojciec, włóż dziecko do końca, bo matka gdzieś polazła, nie wiem kiedy ona wróci, chyba nigdy. A, wróciła. No to matka sobie tam wykąpie psa i tyle. E, aha, musiałeś zejść po schodach. <laughs> Ma to sens. Idzie nawrzeszczeć na psa? Idzie. Na koniec świata. Aha. Ma to sens. O, pani Jolanta Kostur nie jest przyjacielem rodziny, ale dostaliśmy hajs za płatny urlop. Dobra, wykąpałaś go, to możesz mu tu posprzątać. Ej, ale wciąż go nie wykąpała. On chyba uciekł. O, teraz go wykąpała. Zmyj podłogę na trawie. No ej, no co ty chcesz? Boże, baw się. I baw się, aport może, co? A ja mogę zobaczyć przecież. Towarzystwa ma mało i zabawy. Co to dziecko chce? Stary, wypuść ją, niech ona się tam pobawi. Dobra stara, bo ty już też jesteś taka wykończona. Zjedz sobie może obiad jakiś. Hamburgera możesz sobie zjeść. Dobra, co z tym dzieckiem? Możesz dać jej butelkę jeszcze. No ja wiedziałam, że ty nie podasz tej butelki, no ale już trudno. Nie wiem czemu, ale pościel łóżko przed spaniem. I my potrzebujemy jeszcze punktu sprzątania. Co ona chciała? Jak był taki dźwięk, to zazwyczaj byli w ciąży. Ja tu ciążę zaplanowałam? Nie pamiętam. Dobra, matka, ty jesteś akurat zmęczona, więc ty pójdziesz spać. Ten dzieciak to oczywiście nic nie wypił. Ojciec, wstajesz i chodź tu. Chodź tu. Wykąp małą i potem ją schowaj. Schowaj, znaczy się połóż spać. Od czego wy dzisiaj zaczynacie? A, od pocieszania. O Jezu, jak drze papę to dziecko. Stary, zjedz śniadanie. Matka wypuści to dziecko i też zje sobie śniadanie. Jeszcze trzeba zostać znowu z tym dzieckiem. No to mała, no dajesz tu. Jak zwykle spóźniony. Dobra, możesz jej dać butelkę jeszcze. I te śmieci by trzeba było wynieść. I ona sobie piardła, jakaś świnia, zobaczcie. Hm, ta poza. Karolinka to ma takie w sumie idealne życie jak z okładki. O, kolejny piesu. Ale nie chcemy chyba drugiego. Zresztą ten jest taki przemalutki. O, jeszcze ktoś do nas wydzwania. Ale on nie zdąży odebrać.
Pyta mnie, nie pytaj. Kto dzwoni?
Uh-huh. Pravrim Babadad.
Maryla Radka. Po jaką cholerę? O nie! Pan rachunek.
Boots rata. Bajim.
Dobra, bierzemy pocztę. Co my tu mamy? Zabrał... No, wy macie takie sensowniejsze rachunki przy tym y, waszym domku, ale niektórzy mają jakieś niskie. Stara, chyba dzisiaj czeka ciebie właśnie ogród. Nie masz tego dużo, a jest syf na maksa. Jezu, jaka głupia, co ty robisz? O, pieski się bawią. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś wilk. Proszę tu grabić. A, żerą się te psy. Nasz dostał wkopane, ten mu jeszcze z miski zżera. E, spal, spal i spal. Normalnie bym nie palił liści, bo uważam, że to jest niepoważne. Ale w Simsach to tam wiecie. W Simsach sobie pozwalam na wiele rzeczy. O, co ty chcesz? A, dobra. No ja wiem, że jest syf, no ale żeby nie było syfu, to trzeba go posprzątać. O co wyje? A, chcesz do wózka, wózka, łóżeczka. O nie! Nienawidzę, jak przewozicie po prostu jakichś znajomych z pracy. Za karę będziesz ty grabił. No ale ty nigdy, stary, nie będziesz w nastroju. O, aha, wystarczy to naprawić. I proszę bardzo, udało się ogarnąć to. Coś jeszcze to jest do posprzątania? Chyba nie. Bo ja mam tutaj to do, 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 do siania, <laughs> do prowadzenia ogrodu, wszystko, ale jakoś to, nie wiem, nie kręci mnie to za bardzo. Ej, stara, to jest jeszcze gazeta do wywalenia i ty nie idziesz spać, ty zrobisz w końcu jakiś obiad. Bo wy nic nie jecie. Makaron z serem może być. Ostatnio mam ochotę na makaron z serem. Nigdy nie robiłem. Nawet nie mam pojęcia, jak to smakuje. Dziecko śpi, ale dziecko by można było już wyciągnąć. Więc stare, możesz już wyciągnąć to dziecko. Tym bardziej, że ono za chwilę dorośnie. Więc tym bardziej wyciągam torta. W sumie niepotrzebnie na coś gotuję, ale okej. Więc ojciec, możesz od razu tutaj y, przenieść Ines i będziemy dorastać. Szybko.
Atatush.
No kręć się, mała. Te wszystkie dziewczynki mają tą samą fryzurę, to mnie dobija. No, <laughs> jesteś bardzo ciekawa. Ale zmieniam ci fryzurę, bo jestem zmęczony nią już.
O, zrobiłem mi takie dwa koczki i myślę, że... <laughs> O, jaka urocza, że wygląda zdecydowanie lepiej. Zrobię jeszcze tylko ten jej pokój i już będzie kolejny dzień w sumie. Godzina szósta, ty już wstałaś, dziewczynko? Szybko. Robię jej jakiś taki pokoik po prostu. Nigdy nie użyłem tego łóżka, byłem w szoku, że takie jest. Nie miałem pojęcia o nim. Z, e, komoda ikeowska i biurko. W ogóle chciałem, żeby było drewniane krzesło, ale oczywiście nic nie pasuje, nie? Tu mają jeszcze biurko, ale przy tym klipanie... Boże, ja mówię, nazywam mi mebli z Ikea, naprawdę, bo to jest jakby ta sofa, ona cały czas jest w sprzedaży, tylko jest w innych wersjach e, kolorystycznych. Ale no, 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 po prostu to mi pasuje. To mi tak ładnie wygląda, czerwony z tą poduszką, to super. Więc zostawię im to tak, może ewentualnie komputer przesunę tutaj, no nie wiem. Chociaż nie jest jej na razie potrzebny, może jak będzie nastolatką. Dobra, w ogóle dzisiaj wszyscy idą do pracy, do szkoły? Tak, wszyscy, okej. A ty już poszedłeś. Dobra, w porządku. Ty coś jeszcze potrzebujesz zrobić rano? No to wykąpać się musisz. Ta butelka jeszcze leży, ta już zdążyła dorosnąć. Ten tort możesz wywalić, pies nie ma co jeść, więc wypadałoby tutaj ogarnąć. No a ja chcę to zakopać. No chwila, zakopię dziurę i już idzie do pracy, spokojnie. Okej, ojciec znowu się uparł i tego ziomka cały czas przywozi. Elonara. A ty dostałeś wyższe oceny, czy co? Bo nie zdążyłem przeczytać. Szkoda, że nie ma jak w czwórce tutaj. Te komunikaty od razu znikają. O, położysz tutaj, nie będziesz mogła podnieść, nie? No, typowo oczywiście. A tu? Jak ma, to może, że usiądzie? Może. A to może jak ja bym jej coś tutaj postawił, to ona by to nie stawiała. Ej, nie wpadłem na to nigdy. Wiecie, nawet jakiś głupi kwiatek czy coś. To może nie będzie to stawiała. A kaktusa to nie wiem. Te są brzydkie. No nie wiem. <laughs> To jest, jakie, jakiego, jakiego zielska ci tu postawić? Za duże. Za duże. A to? O Jezu. E, to nie. Aha, niepokojące. Niepokojące. Może te białe kwiatki? Niech stoją sobie. Zobaczymy, czy to zadziała. Fajnie by było w sumie. Boże, myślałem, że on jest u niej w pokoju, a to lustro. Ty, stary, wciąż nie masz tego sprzątania. Bo nie mamy żadnej biblioteczki w sumie, to jest dziwne aż. Czy to możemy czytać? Nie, ej, bez sensu, są książki, a nie można. A mamy biblioteczkę. Okej. Ucz się sprzątania w takim wypadku. Sobie myślałam, Boże, przecież to potrwa wieki, nie? A oczywiście przeprowadziła kolegę. Ma to sens.
Pożegnaj się z wszyscy. A pokaż twój strój. No, taki garniaczek śmieszny. Matka może zrobić obiad.
Oh, Ablo.
Sałatkę. Cóż za rodzinne spotkanie. Ej, wy nie macie świateł, nie? Chyba nie. Tu są tylko, a tu nie mają. Ale jestem głupi? Też chyba nie ma. Boże, oni siedzieli po ciemku tyle czasu.
Silverjean.
Dobra, młoda odrobiła lekcję, zrobiła też wszystko, więc może trochę zabawić sobie, pograj na kompie. Ale co, co nie możesz? A on jest zepsuty! Nie miałem pojęcia o tym. To napraw kompa, może w Simsy pogra. Młoda sobie przed pójściem spać.
Ifra. Ooh,
Graj The Sims trzy. Ty nie masz zabawy, ty też nie, więc w sumie... No i poszli spać, a młoda sobie trochę pogra. To chyba jest jakiś mega wczesny prototyp tej trójeczki, bo to nawet nie przypomina trójki ani trochę. Okej, pograłaś sobie młoda, więc może mogłabyś posprzątać. I nie wiem, jeszcze może się wykąp i wtedy idź spać. Jak oni wszyscy wstają jak w zegarku po szóstej codziennie. Widocznie tak dobrze prowadzę tę rozgrywkę. Znowu pies jest brudny. Tym razem ty pójdziesz go wykąpać, stary. Wykąp gagę. Nie wiem, czy on zdąży przed pracą, pewnie się do niej spóźni. No, spóźni się. Jest, idź do pracy, idź do pracy, proszę bardzo. Matka, proszę bardzo. Pies żry. Dziecko poszło. I teraz ty też pójdziesz. No, w sumie ja znowu zostaję sam, porzucają mnie. E, oddaj na makulaturę. Weź to ogarnij, bo ten pies to po prostu jakieś porąbane rzeczy robi. Obecnie budowlańcy zaczęli, moi drodzy, stukać nie wiem czym i w co, ale ich zabiję. Jestem po prostu przeklęty. Może wam powiem, o co chodzi, bo ja tak, tak o tych wierceniach gadam i tak dalej. Jakoś yy, ponad tydzień temu, to już będą z dwa tygodnie chyba, naprawdę, jedni z sąsiadów rozpoczęli remont. Tylko w klatce A, ja mieszkam w klatce D, więc to jest daleko. Ale ludzie z klatki C, którzy zaczęli remont, stwierdzili, że to jest idealny moment, by też go zacząć. I w ten sposób, z racji tego, że było jeszcze przez jakiś czas stosunkowo ciepło, to ci z klatki A mieli potwierane okna przy tym remoncie, więc stukanie, wiercenie i tak było słychać, ale nie było aż tak znośne. Z klatki C zaczęli robić remont, więc wiercą i przykręcają plakaty, podejrzewam, bo nie wiem, co oni mogą tyle wiercić. Nie wiem, może coś wieszają na ścianach, ale nie mam pojęcia co, żeby wiercić dwa tygodnie z rzędu. Plus jeszcze zaczęli u nas remont drogi pod blokiem.
I, wybudu- i wybudowali. <laughs> Starają się wybudować dodatkowy parking. Jestem po prostu na osiedlu, na którym budują się z każdej strony i nie wiem, o co chodzi. A miało być spokojnie i super. W ogóle ona sama zaczęła z siebie odrabiać lekcje. Wyrzucają śmieci sami z siebie. Boże, co oni jeszcze robią? Jest... A, ja mam tutaj jeszcze takie rzeczy dla dzieci, a to bez sensu. Ej, cofnij, cofnij, bo sprzedam światło. W ogóle muszę pomyśleć, jaką im kuchnię zrobić. Może teraz? Mam dwadzieścia dwa tysiące. Okej, udało mi się. Jadalnię przeniosłem tu, kuchnia jest tutaj. Taka może trochę wciśnięta, ale wydaje mi się, że spoko wykorzystanie miejsca. A śmietnika nie przeniosłem, dobra, <laughs> nieważne. Szachy przeniosłem tutaj i biblioteczkę tutaj, żeby ten salon był taki pełny. Wydaje mi się, że teraz jest całkiem, całkiem okej. No wiem, te krzesła nie pasują, ale nie chciałem się <laughs> szukać innych. Wszystko kopiowałem po prostu. No, ojciec, aż co ty będzie robił? Poda kotlety wieprzowe, a ty masz więcej punktów gotowania? O, rzeczywiście. A nie, tyle samo. Co ty byś chciała, moja droga? Idź sobie siknij po pracy. Mam nadzieję, że on robi dla wszystkich, a nie tylko dla siebie. O, dla wszystkich. Brawo. Tym rodzinnym obiadem na dzisiaj zakończymy. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeżeli oczywiście się podobało, zachęcam do subskrypcji mojego kanału i motywującej łapy w górę. Widzimy się w Legacy Challenge już w piątek. A ja zrobiłem się głodny, bo zjadłem te kotlety, czy co oni tam jedzą. No nic. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. Cześć.
Kibi. Oh, Spraven. Obla. Soma Tra.